Dla mnie to jest w ogóle niezrozumiałe, jak tak można po prostu ludzi traktować.
Ktoś o nas zapomniał, mówią mieszkańcy i użytkownicy pól zlokalizowanych między torami przy powstającym wiadukcie na Wilkowickiej. Ludzie nie mogą dojechać do pól i domów, są zdezorientowani i uwięzieni między torami. Przejazd kolejowy na Wilkowickiej od początku lutego jest placem budowy. Ruszyła inwestycja, na którą kierowcy czekali od lat. Jednak to, co cieszy jednych, jest zmartwieniem i ogromnym problemem dla innych. Jak to się stało, że kilka rodzin zostało pozostawionych samym sobie w zderzeniu z wielką inwestycją? O tym, że jest pięć rodzin, które mają ogromne problemy z dostępem do swoich nieruchomości i pól, zostali poinformowani radni powiatu leszczyńskiego na styczniowej sesji. Sytuacja tych ludzi jest dramatyczna.
Mieszkańcy wsi Wilkowice i, i tutaj Gronowa nie mogą dojechać na, na pola, bo się okazuje do lipca. No co z tego, jak za chwilę będzie trzeba wejść na pole, yy, wysiać yy, nawozy, zrobić inne zabiegi agrotechniczne, a tu się po prostu okazuje, że do lipca nie będzie przejazdu. Jakiś tam objazd mają zrobić, no ale no trzeba funkcjonować już od pierwszego marca.
Mieszkańcy są źli, bo nie mają jak dojechać do swoich posesji i pól. Na dodatek P K P P L K proponuje im stałą, miesięczną opłatę za szlaban kolejowy, który zostanie zamontowany na ich drodze. Droga jest prywatna. Emilia Gierlińska na tym terenie uprawia cztery hektary ziemi. Nie dojedzie do nich, bo rozpoczął się remont ulicy Wilkowickiej. Co z wiosennymi pracami i zbiorami?
Już niebawem trzeba wejść na pola, trzeba wysiać nawozy. Oczywiście mamy już tam y, obsiane pola. Y, ponieśliśmy jesienią też, wiadomo, y, jakieś koszty. A y, w tej chwili nie mamy y, żadnego wsparcia ani z Leszna, bo jesteśmy płatnikami podatku do Leszna. Y, Leszno się od tego całkowicie odsuwa. Nikt nie mówi nam, czy jeżeli nie wejdziemy na te nasze grunty, czy dostaniemy w ogóle jakieś odszkodowanie, czy dalej będziemy mogli funkcjonować. Wiadomo nam tylko, że na przełomie lipca, sierpnia będziemy mieć wybudowany dojazd. Z tym, że ten dojazd jest, jeżeli cokolwiek ruszyć na tych polach, to już jest bardzo późno. A po drugie, w ogóle to nas nie urządza, bo ten przejazd będzie płatny. My będziemy musieli za ten przejazd płacić. I jeszcze warunek, że będziemy musieli, jeżeli będzie oblodzony przejazd, będziemy musieli go po prostu y, utrzymać, cały ten przejazd utrzymać y, w takim y, porządku, żeby po prostu nie zagrażał y, komunikacji kolejowej.
Czy będą odszkodowania i od kogo? Tego ludzie nie wiedzą.
W tej chwili żadnej takiej pisemnej informacji nie dostaliśmy. Rozmawiałam tylko trzy dni, biegałam tutaj w Lesznie, bo doszły mnie słuchy, że będzie dyrektor Kolei Poznania i między innymi spotkałam się z nim i on mi właśnie powiedział, że żadnych pism mam nie, nie pisać, bo przedstawiłam mu pismo, jakie ponieśliśmy koszty już i po prostu żądamy odszkodowania, bo miasto mówi, że oni nie wykonują prac tutaj na tym przejeździe, tylko wykonuje to kolej i mamy się o wszystko zwracać do kolei. Kolej natomiast mówi, że oni żadnych kosztów, nie, żadnych odszkodowań nie będą ponosić, bo to jest robione dla miasta, dla mieszkańców wszystkich, po prostu dla powiatu, no, no dla całej Polski.
Justyna Kowalska mieszka na tym terenie, bez przesady można go nazwać międzytorzem. W ubiegłym tygodniu otrzymała pismo od P K P P L K w sprawie szlabanu. To gotowa do podpisania umowa.
Przed końcem tygodnia dostaliśmy umowę do podpisania. Jeszcze właściciele innych działek nie widzieli tej umowy, bo ta umowa przyszła na adres mój zamieszkania. Ta umowa jest właśnie związana z, z postawieniem szlabanu, za który mamy ponosić comiesięczne opłaty. Opłata za ten szlaban ma wynosić około tysiąca dwieście złotych miesięcznie. I na dobrą sprawę P K P zrzuca na właścicieli działek wszystkie obowiązki związane z tym szlabanem, czyli oni chcą po prostu tylko ten szlaban nam postawić, żeby po prostu ten dojazd do tej, do tej drogi był, a cała reszta, czyli y, naprawy związane z tym szlabanem, jakieś przeglądy, y, wszystko, co jest związane z mechaniką tego szlabanu, jest zrzucone na właścicieli działek. Mało tego, y, odśnieżanie y, przejazdu, odśnieżanie tego szlabanu, czy lód, coś tam będzie zimą, czy cokolwiek, wycinanie drzewek, krzaczków, wszystko jest zrzucone na właścicieli.
Proszę powiedzieć, czy z Państwem nikt na ten temat nie rozmawiał przed, przed rozpoczęciem tej inwestycji?
Z P K P była informacja oczywiście, że będą tam planowali budowę i tak dalej. Nie było jakiejś tam konkretnej daty ustalonej. Bodajże niecałe dwa lata temu chyba była, było spotkanie u pana prezydenta tutaj miasta Leszna, gdzie informował nas o tym, jak to ma mniej więcej wyglądać i tak dalej, ale wówczas na tym spotkaniu byliśmy zapewnieni, że dojazd będzie. Więc jeśli dojazd będzie i taką, taką informację dostaliśmy od samego pana prezydenta miasta Leszna, więc nikt na tą dobrą sprawę się chwilowo nie zagłębił w tą, w tą budowę i tak dalej. No a raptem dostajemy w grudniu, pod koniec grudnia informację, że z dniem trzydziestego pierwszego stycznia wiadukt zostaje zamknięty i nikt, nikogo więcej nic nie interesuje.
Mieszkańcy i użytkownicy pól chcą podmiotowego, a nie przedmiotowego traktowania. My tu wciąż jesteśmy, choć o nas zapomniano, mówią. Jedno jest jasne, jeśli strony nie dojdą do porozumienia, będą duże problemy z realizacją inwestycji.
W grupie siła, więc no nie możemy działać każdy na swoją rękę. Poza tym no jest nas tylko kilka osób, więc każdemu zależy na tym, żeby ten dojazd tylko był. Nie chcemy praktycznie, yy, brzydko mówiąc, szarpania, użerania. Chcemy po prostu, żeby P K P potraktowało nas jak normalnych ludzi, którzy chcą po prostu dojechać do, do działek i yy, rozumiem, że to jest inwestycja na ileś milionów, ale nie rozumiem tego, że yy, dojazd nie jest po prostu w tym momencie nam zapewniony, gdzie wiedzieli, że jest droga, że są działki i to nas w sumie najbardziej boli.